Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jeżeli Państwo nie przepadacie za wydawaniem w sklepie większej ilości gotówki niż zaplanowaliście, to najprawdopodobniej znaleźliście się w dobrym miejscu. Tutaj, na kanale Gazetki i Promocje, znajdziecie cały przekrój ofert ulubionych sklepów Polaków. Codziennie publikujemy to, czego szanujący sobie czas i pieniądze klienci poszukują najbardziej, czyli najlepszych promocji. Mam więc nadzieję, że także i ta oferta lubianego sklepu Lidl spełni Państwa oczekiwania. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i zachęcam do zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje, dołączając od siebie życzenia zadowolenia z zakupów i miłego dnia.